Cześć, jestem HubiHubi. Dla was w Football Mastersie dwójce. Kurde, ledwo co wstałem i już się rzuciłem na nagrywanie. Bardziej się zmusiłem do tego. No ale dobra, mniejsza z tym. Lecimy. Kontynuujemy samouczka. Okej. Dobra. Okej. Masakra. Czasem może to przewinę. Jeżeli dam radę? Nie.
The game has begun. Sane. The players are about to do something in the middle. Now's the time. Cleared away. A tremendous goal.
Okej. Kurwa.
The game's on once again. Passing the ball across. He adjusts and shoots.
Czego się mogłem spodziewać?
An impressive goal. We can probably expect another goal from him. The game's on once again.
Dzisiaj na razie mi się dużo nie chce mówić tego względu, że po prostu nie mam zamiaru.
Passing the ball to the left.
To raz, a dwa. Jestem trochę zmęczony, to zresztą słychać. Jak mam tak zrobić, to zrobimy. Jeszcze to, że nic nie jadłem, trochę na mnie oddziałuje, cholera.
Join the League and sign more top stars. Coś jeszcze? Spoko. No dobra. Z tego co widzę, chyba już mamy prawie że wszystko. Select Stadium, okej. Christmas. Set badge. Właśnie. A, pierwszy jest darmowy, okej. Co może zmieńmy? Jak City nie. Jak to nie. Propozyłbym stronę mojego ulubionego klubu, ale nie zrobię tego. Popatrzmy. Bo Arsenalem to ja nie chcę być. No tak, są te team badge, ale to trzeba chyba zgarnąć je czy coś. Teraz gift packa, na przykład Herba 1 czy coś. To weźmy sobie to, ale sobie trochę pozmieniamy. A przecież można przesuwać. Ojeju, o, on to przedobrzył. To wezmę w taki sposób, zrobimy. Dobra, ogarnięte. To chyba dzisiaj się tak głównie tym zajmiemy. Dobra. Nie chcę mi się czytać. Claim all. Uhuhuhuhu. Building permits. 3 razy, 3 sztuki. Etykietów 488. Prawie milion euro. Specjalne etykiety 200. Exp zespołowy 9, Team Exp 900. 300 gemów i 600 razy butelek od staminy. Siódmy level.
Okej, achievement completed. No i co tym razem? A nie, to chyba tak. Coś mi pokazało. Nie, nie mam żadnego pojęcia, co to było. Dobra. Top clubs. Co tu mamy? Aha, i tu mamy coś z tego. Mhm. Rozumiem. Okej. A dobra, Milanie też. Dobrze, to się automatycznie przesuwa. Nie muszę przynajmniej szukać de facto. Mógłbym dać Lejnę, ale nie mogę, bo mam pozycję już zajętą. Bayern Blues. No, czyli nie do końca nawet. No ale co na to poradzę? Z tego... No kurwa mać. A, jeszcze bać. No tak, bo Sane jeszcze. Bo Sane. Dobra. Mam ogarnięte. No więcej już nie ogarnę, no bo mam tak naprawdę de facto bramkarzy samych. Ósmy level. Kurde, nie zdążyłem. Dziewiąty. Wait. Tam widzę, że jest. Welcome. Okej. Ojej, nie to wziąłem, co trzeba. Mhm. Okej. Spoko, no i? Może niechby, może być. Zbierzmy przynajmniej. Dobra. Możemy jeszcze odebrać przy okazji tę nagrodę za punkty.
Dobra. To chwilę sobie może zaczniemy. No chyba dzisiaj głównie się zajmiemy innymi rzeczami niemeczowymi. Okej. Growth. Get your team to level 5, team overall powyżej 5000, powyżej 5,5. No tak, bo miałem przez tego Alonso Costę przede wszystkim. Masakra. Tu myślałem, że to jakieś meczycha czy coś zrobimy, a to dupa, nie. Bind account. Claim. A no tak. No i tutaj. Dobra. Czy coś jeszcze? Aha. No to jest tak, nie? Level up. Level upy. No kolejny może dam. No wleciało. Dobra, ja sobie wydaję wszystko na te gwiazdy, bo no i ci przez tą grę. A no i to nie, to nic. Dobra. Jest wszystko. Co do requesty. Jak będzie tam. Nie muszę się potem koncentrować z wysyłaniem. Obstawiam, że mogą być tak jakieś, jak to się mówi? Mogą być tam jakieś, cholera. Nigdy nie nagrywać kurwa z rana, to ja muszę zapamiętać, bo to jest naprawdę masakracja. Manager. Proszę nie internet, proszę nie internet. Niby wszystko mi idzie tak jak zgodnie z planem. Oho. Słyszymy się za chwilkę.
No niestety internet postanowił mi jednak odmówić posłuszeństwa. Więc no zirytowany jestem, nie powiem, że nie. Bo dobrze chciałem, fajnie wyszło, a skończyło się, jak się skończyło, czyli tradycją. Wzywa Robertson. A, się pobawimy. No jednego, więc nie, więc weźmiemy sobie go. Any position. Kurde, ciężko mi wybrać takiego zawodnika. Wezmę sobie Van Dijk'a. Bo co? No bo co? Dobra, zrobione. I tutaj City Sporting i Real PSG. No to wiadomo, kto na ataku. Pomoc. Verratti. Obrona Diaz zdecydowanie. Goalkeeper. Niech będzie Ederson. Jak coś za jednego kurwa tego. A muszę chyba zmienić koncepcję składu. Ale zmienić napastnika, bo kurde widzę, że u mnie zresztą Mbappé chyba nawet nie gra, może nie grać, więc any position. Achraf Hakimi. Okej. Oczywiście się pobawimy trochę, jak widać. Stamina recovery. 1800 stamina, ojocie. Life rewards.
O co chodzi? Okej. No fajnie. Mamy oczywiście tutaj ten SL card. A to chyba muszę... Aha, muszę mieć 5, żeby zrobić to. Okej. A i teraz muszę sobie wybrać. Ja pierdolę. <laughs> W co pójść? Obrona chyba tam trochę u mnie leży. Weźmiemy sobie to. Confirm. No co my tu mamy? Training ball, marker. No. Nic takiego ciekawego. Others. Air ticket, special ticket, challenge coins, care pack, medical kit. O, tu jest. Będę myślał. Dobra. Co my tu mamy? Okej. Co to wszystko? <laughs> Lecimy dalej. Zagramy sobie jeszcze jeden max, dwa mecze i właśnie, jak tam z czym stoimy? Okej. Ogarniemy to, co tu jest teraz. Czyli te dwie rzeczy do końca i zakończymy odcinek. To sobie może skipnijmy.
The game begins with the referee's whistle.
Zaczynamy.
Broke past the opposition's defence. A wonderful through pass.
Okej, oni środek tam murują.
He adjusts and shoots.
Uuu, szkoda. To jednak Benfica, więc tego się spodziewałem.
We can use glucose syrup to replenish their stamina during a match. The replenishment completed. Let's launch an all-out attack.
Okej.
The first half is almost over. Let's see if there's any surprises left in store.
Widzę, że obrona mi się przeciera z tamtej strony.
The coach decided to change tactics. Direct throw into a teammate.
No będzie zaraz koniec pierwszej połowy. Boże, 53 minuta? Bo ten czas tak szybko leci.
Ready to attack on the right flank.
Co jest za cholery? <laughs> Kurwa, 13 doliczone?
The two teams have changed ends.
A nie, tutaj what the fuck?
Otamendi pass back just in case. Sending the ball to the right flank.
Kurde.
A through pass. Low pass from the right. He adjusts and shoots.
No i to ja rozumiem.
Oh, they scored! The goalkeeper is helpless.
Benteke.
The game continues. The coach tried to turn the tide with a substitution. A bit of a sloppy pass.
Okej, opponent recovered.
Sending the ball to the right flank. Replenish energy to maintain strength. They almost scored with that shot.
Dobra.
A wonderful through pass. Although it was a nail-biting game, the team has won by a single goal and takes all 3 points.
Nacho. No a koniec meczu, wygrywamy 1-0.
He dives high for a header.
No cóż. A osie to się liczy. Rankia piąty level. Okej. I mam free summary. Zbierzmy. Random S plus kontrakt. Zbierzmy. Dobra. Więc zobacz tylko, co to robiło. Random S contract. S plus contract. Collect 90 random S plus contracts to sign random S plus. Co? A, no tak, jeszcze nie posiadam. No ale dobra, przynajmniej mniej więcej wiem. No, ja to tego nie ogarnę, no kurde, musiałbym go jakoś zdjąć, ale chyba nie mam jak już. Czy nie, w sumie mam jak. Ale więcej nie zrobię. A, dlatego mi tam pokazywało. Level up. Fabregas. Szybko. A, okej. Niech reszta do niego pójdzie. Dobra. Także tak, mam nadzieję, że się filmik podobał. Dać łapkę w górę, subskrybujcie kanał, słyszymy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się, na razie. Cześć.